O i tada!
Pięknie!
Kilka puzli. O, tak. Może być. I tak. I tak. I tak. I tak. Tada!
Brawo! Deszcz ze śniegiem pada, pogoda jest przeokrutna, a ja pierwszy raz od kilku lat idę do Biedry.
Fajnie.
Właśnie próbuję się ogarnąć. To pędzelek mi ukradłaś, tak? Tutaj, malu, malu. Odkąd tutaj przyjechaliśmy, miałam w ogóle straszny problem z tym, że mi się całe usta wysuszyły. W ogóle kwestia w różnicy, wiecie, w wilgotności powietrza. I przez to nie zauważyłam, jak zaczęła mi się robić opryszczka. Wczoraj już, już było pozamiatane, dzisiaj to już mam wysuszone. Na szczęście jest taka mała i wysuszyłam ją sobie przez noc pastą do zębów, bo oczywiście nie zabrałam niczego. No ale jest jak jest. Z dobrych informacji po całym tygodniu nerwów i jeszcze donoszenia kolejnych papierków i kolejnych historii dostaliśmy informację, że wczoraj wieczorem kredyt został uruchomiony. Tak więc jest szansa, że te klucze odbierzemy, bo ja mam nadzieję, że te pieniądze do nich dzisiaj dotrą, bo to wiecie, inny bank, no to musi przelew się tam przeprocesować. I że jeżeli nie dzisiaj, to jutro te klucze odbierzemy i będziemy mieć sprawę pod tym względem przynajmniej zamkniętą i chociaż ta część już nie będzie nam przysparzała siwych włosów na głowie, ewentualnie na brodzie, jak to w przypadku Błażeja. No więc ja się szykuję, wypiję sobie herbatkę. Założyłam znowu ten sweter, bo go uwielbiam, po prostu jest cudowny. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to jest haul z Bonprixa na moim kanale i tam jest link do tego swetra. Możliwe, że on jest jeszcze w innych kolorach, ale no jest przemilusi, jest przeciepły. Kocham te bombkowe rękawy. On jest też długi. Na tą pogodę chef's kiss.
No i oddaj siostrze, niech ona też spróbuje. Poczekaj, proszę. Halo, proszę. A ja? Halo, a ja? Kto mnie pomaluje?
Możesz włączyć golden?
Mogę zaraz jej włączyć golden. Słuchajcie, zamówiłam dwie świeczki i jedną mgiełkę od Karoliny i Darka. Przyszła taka paczka. Ja nie wiem, trzeba będzie sprawdzić, co oni wymyślili. Błażej mówi, ojej, musimy odnieść do auta, bo się nie zabierzemy.
No nie, zdecydowanie nie. Także na pewno y, dużo dobroci jest.
Będziemy otwierać. Może nawet dzisiaj jeszcze wieczorem.
Dokładnie. Lecimy.
Lecimy. Moja mama ma urodziny w styczniu, więc spontanicznie stwierdziliśmy, że szybko jeszcze kupimy jej torcik, bo następne dni mamy tak napięte, że nie damy rady. Więc dzisiaj jeszcze nam się udało. Mam nadzieję, że się ucieszy. Zobaczymy, co tu jest w tej paczce.
Tak, tak. Mogę tą paczkę?
Możesz wziąć na razie, synu, bo mama będzie rozpakowywała to.
Mam paczkę! Mam paczkę! Mogę dać ci?
Możesz mi dać, ale za chwilkę. Dziękujemy za zakupy. Proszę Państwa, no jest dużo. I wiem, od czego zacząć. Wszystko jest przepięknie zafoliowane. O, to jest ten kokosek. Zaraz mężu będziesz też wąchał.
Tak jest.
Możesz otwierać?
Za chwilę.
Ale za chwilę, synu, najpierw otwieram to, wiesz? Bo oczywiście y, ja nie umiem nigdy otwierać tych pudełek.
A możesz dać?
Świe...
Daj, daj to proszę.
<laughs> Już potargałam, także wiesz.
Aha, dobra.
Już mi się, już mi się zdarzyło. Córko, ale mogę ci dać tą folię?
Mm, bardzo fajnie.
Ja też chcę tą folię.
Bo można było się wgryźć zapach.
Ale pięknie pa- Ej, to pachnie jak Raffaello. Nie masz wrażenia?
Dokładnie, no. No dlatego mówię, że dlatego mówię, że można się wgryźć.
My mamy taki... To jest Coconut Paradise. My mamy taki krem, ja kupiłam czegoś. O, to pachnie jak ten krem do smarowania.
Mhm. To
Ten to ja wybrałam, ja ten chciałam właśnie. A, o, jaka świeża ta cytryna.
O, folię! I
Mhm.
To jest, czekajcie, Citrus Ora.
może...
Czy to jest jakiś nowy zapach? Bo ja go nie kojarzę.
Mogę?
Znaczy, pytam się, ale nie wiem, kto mi odpowie na
Czy to jest jakiś zapach?
Córko?
to pytanie. <laughs> A, tu, tu jest jeszcze...
To jest mamy pudełko.
Mamy pudełko, no. O, patyczki mamy.
A ja... O.
No, powiem wam, ale pomału.
Synu, ale...
O.
O Jezu. Tu są takie próbniki zapachów, słuchajcie. To jest pumpkin pie, ale to jak to mocno pachnie. Niesamowite. No dobrze by było, żeby nie zniszczyć. Boże.
Bardzo ładnie.
Zastanawiałam się. To tak pachnie jak takie kakao. Słucham.
Ola, są arabskie perły.
Ale no co ty? <laughs>
Według naszego syna to są arabskie perfumy.
No wiadomo, jak mama i coś wącha, to arabskie perfumy.
To jest bonbon. I to pachnie jak taka gorzka czekolada.
Chodź do mnie.
Taki, takie y, pudełko z czekoladkami.
Mhm, już zobacz. Włóż, włóż patyczki, ale nie, nie.
Tutaj mamy patyczki Forever Voyage.
Synu, to tylko przełożył to.
Boże, jak dużo tego. Wy oszaleliście. Oszaleliście. Ja zamówiłam, ja zamówiłam tą świeczkę, zaraz jeszcze jedną, czarną.
Widziałem to.
Ty masz tą tonkę? Tak, ty masz tonkę.
Co to jest?
I zamówiłam jeszcze tą mgiełkę Regal Essence.
Migiełka. Wow.
Bardzo dobre.
O, piękna.
O, o, chyba jeszcze migiełka.
Uwielbiam. Migiełka. Macie dzisiaj bardzo ten, ten unboxing taki jest bardzo yy, na
Mgiełka.
Jest tako.
żywca. Już wszystko, już jest bardzo dużo, synu.
Jest bardzo dużo.
Ale ten jest super męski zapach, przepiękny. Jak lubicie męskie świece, tak jak ja, ja byłam znana z tego kiedyś, że tylko męskie świece.
O nie!
Cudowna sprawa.
Mama ma dużo rzeczy!
Mega. I teraz jeszcze psikniemy ten Regal Essence.
Mama ma dużo rzeczy. Tak, który jej zrzuciłem.
Ładny! Bo to jest mgiełka do pomieszczeń.
Jeszcze nie?
Tu ci psiknę.
Mm.
Ładny jest.
Tak.
I jeszcze mamy Karmel Imperial.
O, wow!
Teraz nie wiem, czy mi się w nosie nie wymiesza.
Ale
No, podejrzewam, że raczej tak.
<laughs> Spróbuję.
folię! Folię!
Czekaj, bo <laughs> mi się wymieszało. Jest. Tak, jest. Pachnie jak moje perfumy te z... Właśnie arabskie perfumy z Latafy, ten, te Eclair. Cudownie. Dziękujemy ciociu i wujku. Ja jeszcze muszę, będę musiała sprawdzić, jak to y, pachnie. Mamy jeszcze jedne patyczki?
Tak, są dwa, dwa zestawy, nie wiem, które, które ten.
Jeszcze jedne patyczki. Venom Essence. Ja nie wiem tylko, jak sprawdzić ich zapach.
Folie były.
To bo tu są te, wiesz.
Ale to delikatnie podciągnij.
No nie, nie, nie otworzę tego.
To trzeba było nożem podważyć.
No.
Tylko ja będę
Otworzymy to na spokojnie przy innej okazji, ale tak czy siak bardzo serdecznie dziękujemy za y, taką sytuację.
Nie będę
Bardzo niespodziewany prezent, także dziękujemy pięknie.
Bardzo <laughs> dziękujemy bardzo. No, y, nie spodziewałam się takiej ilości w ogóle.
Mogę psiknąć migiełką.
Już psiknęłam migiełko. Więc dostaliśmy, słuchajcie, dwie dodatkowe świecy.
Chcesz migiełką psiknąć?
Dostaliśmy dwa dyfuzorki jeszcze i jeszcze jedną mgiełkę. Subcio. Bardzo mi się podoba. A jak to teraz ładnie pachnie. Ja mam trochę jeszcze nos przytkany, ale mi się podoba.
No już, już starczy, starczy.
No tu mamy jeszcze ten mój żel do paznokci.
Proszę?
To jest żel, którego y, używam ostatnimi czasy. To jest Claresa. Zaraz Ci pokażę.
To jest Milki.
On ma taki kolor mniej więcej. I tu zamówiłam
Mogę
Synu, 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 zapraszam do mnie.
sobie jeszcze pilniczki. O,
Chodź tu.
Nie, nie, nie.
idź do taty.
Chodź do mnie.
Nie mogę.
No to usiądź sobie tak, żebyś...
Mamy jeszcze pilniczki z Opi i Bo już wszystkie zajechałam. I wzięłam jeszcze jeden e, glitterowy, to nie jest top, to jest lakier z Claresy. Mam dwójeczkę i bardzo go lubię, ten natomiast jest holo. Tamten jest taki, wiecie, opalizujący, a ten jest holo, jest przepiękny. Widzicie, jak mieni się? Super. No i to by było na tyle. I mama, i tata, no.
He built a small house called a
Cocoon.
around himself. He stayed inside for more than
Two weeks.
My ostatnio nic nie robimy, tylko się szlajamy po notariuszach z mężem. Ale dzisiaj sprawa trochę inna, ale to może specjalista prawnik wam wyjaśni, co się dzisiaj wydarzyło.
Co się wydarzyło?
No.
Dzisiaj poszliśmy spisać coś, co potocznie nazywa się testamentem krzyżowym. Czyli każde z nas spisało testament na tą drugą osobę. Ja przekazałem testamentem, czyli w ogóle czym jest testament? Testament jest na wypadek śmierci. Jedno z nas umiera i wtedy to drugie, testament tej osoby, która umiera, nabiera mocy, bo ten drugi przestaje być ważny w tej sytuacji i całość majątku przechodzi na tą drugą osobę. I teraz wydawałoby się, że to są takie oczywiste rzeczy, że no dobrze, małżonek bierze połowę spadku, co do zasady, a dzieci dziedziczą drugą połowę. W przypadku takiego testamentu, jak małżonek bierze całość, to dzieci mają prawo jeszcze do zachowku, inna historia.
No to jeżeli są pełnoletnie.
Tak, ale teraz jest kwestia tego typu, że w momencie, kiedy dzieci są niepełnoletnie i nie ma testamentu, czyli wchodzi, wchodzi już tutaj kwestie wchodzą ustawowe, że dzieci biorą połowę, małżonek bierze połowę własności, to problem polega na tym, że w takiej sytuacji sąd rodzinny będzie miał prawo decydowania o tej drugiej połowie, czyli w zasadzie jednej czwartej majątku, bo to tak, tak musimy to powiedzieć, czyli połowie po jednym z małżonków, czyli jednej czwartej całego, całych aktywów małżeńskich, wtedy o nich będzie decydował aż do pełnoletności dzieci sąd rodzinny.
Mhm.
W związku z tym macie trzecią, trzecią osobę, która ma prawo powiedzieć nie za każdym razem, więc nie dość, że ta osoba przeżywa koszmar osobisty i rodzinny, to dodatkowo jeszcze musi się liczyć z tym, że jakaś osoba jej nieznana, czy jemu nieznana, będzie decydowała o tym, co ta osoba może robić z domem i no jest to dość pro-, problematyczne, bym powiedział, no na wielu, na wielu polach. W związku z tym my postanowiliśmy się zabezpieczyć w taki sposób.
Żeby nie było, nigdzie się żadne z nas nie wybiera.
Nie, żadne się nie wybiera.
To jest po prostu...
E, także my, sposób, w jaki zostały te testamenty spisane, jest taki, że on będzie aż do momentu odwołania.
albo śmierci któregoś z nas. Czyli my możemy na przykład jutro, każdy z nas może osobno pójść i stwierdzić, ja jednak już nie mogę zdzierżyć tego drugiego, tak?
Nie.
I idzie i odwołuje.
Na pewno nie chcę, żeby mu ten... No tak więc...
Dokładnie. Także jest do tego, jest taka możliwość, natomiast one nie mają terminu. W związku z tym, niezależnie od tego, jakie kwestie mają, jak kwestie majątkowe się układają, tu zawsze to pozostanie bez zmian, więc jest to na pewno wygodna forma. No nie jest to też jakoś bardzo tanie, ale na pewno zabezpiecza rodzinę, ta, która, tą część rodziny, która pozostała po śmierci tego drugiego małżonka i na pewno jest to w tej, w ten sposób jest to wygodne.
Czy, y, generalnie ceny są raczej takie same w całej Polsce, wydaje mi się, bo to odgórnie są narzucane taksy notarialne.
Tak.
To kosztowało dwieście pięćdziesiąt złotych netto od osoby, czyli to wychodziło brutto tam trzysta siedem z czymś, plus wiadomo, że za każdy odpis płacicie osobno.
Mhm.
Tutaj też nie wiem, czy to też jest ustalane z góry, czy notariusz sobie wycenia.
Tak.
W każdym razie tak to mniej więcej wygląda, żebyście wiedzieli, jeśli jesteście zainteresowani tematem.
Tak.
No a teraz musimy wykonać telefon, bo jedziemy odebrać klucze. E?
Także wszystko się składa razem, bo właśnie między innymi zrobiliśmy to dlatego, że wspólna nieruchomość, wspólne obowiązki.
Tak. Co prawda jeszcze sprawa całkowicie nie zostanie zamknięta, bo pani, która ma protokoły, nie będzie jej, więc nie będziemy ich podpisywać, ale klucze już dostaniemy, tak więc chociaż ta jedna rzecz do przodu. Mamy małą zmianę planów, musieliśmy wrócić do domu, dlatego że ja mam współpracę do nagrania. Ta współpraca będzie na Instagramie w poniedziałek najprawdopodobniej, a już wiecie, czas nam się kończy i okazało się, że jak zadzwoniliśmy, żeby odebrać klucze, to pani agentka nam powiedziała, że tam jeszcze wynoszą ostatnie rzeczy i że mamy się umówić na telefon za godzinę. Tak więc czekamy na telefon albo sami będziemy dzwonić, bo tego w sumie to już nie wiem, jak minie godzina i po prostu ona się nie odezwie, to my zadzwonimy. Więc przyjechaliśmy do domu i teraz zobaczymy w zależności od tego, jaka będzie sytuacja, to albo zabierzemy dzieciaki ze sobą, albo po prostu jeszcze zostawimy je z babcią. One dzisiaj po prostu dzisiaj bardzo długo będą z babcią, bo potem na szesnastą wychodzimy spotkać się ze znajomymi i to jest takie spotkanie bez dzieci. Dlatego zastanawiamy się, czy ich po prostu nie zabrać teraz, bo dzisiaj będą bardzo rozstrojeni, a tym bardziej, że nasza córka niestety złapała tego samego wirusa, co nasz syn i kaszle niemiłosiernie, no to jest też momentami w gorszym nastroju.
Tak, będziemy jechali przez most. A tymczasem, tak jest, odebraliśmy klucze. Tak, będzie fajnie na moście. Tak, bo już syn jest podekscytowany wizją powrotu, a my jesteśmy podekscytowani odbiorem kluczy.
Tak.
Co <laughs> prawda jeszcze parę rzeczy jest takich, które muszą być poprawione delikatnie, także jesteśmy jeszcze w kontakcie z inwestorem. No ale to wiadomo, zawsze coś tam jeszcze drobnego wyjdzie, także...
No, będą musieli zrobić, bo no bo będą, nie mają innego wyjścia, ale
Wracamy z powrotem.
Tak, wracamy, wracamy, będziemy jechali mostem.
most jest najważniejszy. Najważniejsze są w tym momencie klucze. Bardzo się cieszymy, że będziemy mogli przynajmniej tą sprawę poniekąd zamknąć, chociaż nie do końca. Będziemy pilnować, ale tak, możecie, możecie już teraz nam możecie gratulować, bo te klucze są.